Zdecydowanie największym wyzwaniem dla polskiego sektora łączności będzie rollout sieci pięć G. Jesteśmy tuż po alokacji pasma C-band, które operatorzy już teraz rozwijają, a przed nami alokacja pasma siedemset megaherców, a więc kolejnego pasma, które dla nas, konsumentów, będzie oznaczało lepszą jakość i szybsze transfery danych. Z drugiej strony, drugi obszar to łączność wewnątrzbudynkowa. Coś, co przez lata nie było rozwijane, a dzisiaj łączność w takich miejscach jak dworce, stadiony, tunele staje się podstawą, której wymaga nie tylko nasz komfort, ale również bezpieczeństwo. Mówiąc o roli sektora łączności w kontekście całej gospodarki i digitalizacji tej gospodarki, możemy myśleć o łączności trochę jako o infrastrukturze drogowej albo kolejowej. Jest ona po prostu niezbędnym fundamentem do rozwoju innych sektorów gospodarki. Ciężko mówić o nowoczesnym przemyśle, przemyśle cztery zero, I O T, e, automatycznych fabrykach, bez łączności, która jest podstawą tych wszystkich procesów. Z drugiej strony inteligentny transport, chociażby autonomiczne samochody, też nigdy nie wydarzą się, jeżeli nasze drogi będą oferowały nie, nieprzerwanej, bezbłędnej łączności o wysokich przepustowościach. Dlatego można powiedzieć, że łączność to z jednej strony komfort nas, konsumentów, ale z drugiej również udogodnienia dla przemysłu i nowoczesnej gospodarki, ale także dla naszego bezpieczeństwa w obszarze łączności dla służb ratunkowych czy służb niesienia pomocy.
Sieć pięć G oferuje coś jeszcze więcej. Wcześniej nie rozmawialiśmy o takich pojęciach, o takich technologiach jak prywatne sieci. W prywatnych sieci L T E czegoś takiego nie istniało. W pięć G mamy taką możliwość i to, y, zainteresowania takimi rozwiązaniami rośnie. Ale myślę, że jesteśmy dopiero u początku, czyli ośrodki akademickie, e, współpracujemy z różnymi ośrodkami akademickimi, które budują swoje laboratoria, prywatne laboratoria pięć G. Wcześniej takie duże koncerny nie były zarządcą tej sieci, tak? Operowaliśmy albo na Wi-Fi, albo ewentualnie operator. Natomiast na dzień dzisiejszy duże przedsiębiorstwa są w stanie instalować takie rozwiązania i w pełni zarządzać takimi siećmi. Myślę, że na dzień dzisiejszy w Polsce to już jeszcze jest raczkująca technologia, natomiast widać, że zainteresowanie rośnie i myślę, że wkrótce będziemy w stanie pochwalić się wielu wdrożeniami komercyjnymi technologii pięć G w Polsce.